Cześć wszystkim! W tym odcinku skupimy się na najlepszych komiksach Marvela opublikowanych w tym roku. Zapraszam do oglądania. Miejsce 10. Moon Girl and Devil Dinosaur. Lunella Lafayette, nie będąc jeszcze nastolatką, stała się geniuszem i chcąc zmienić świat, uczy się przy tym, że potrzeba do tego czegoś więcej niż potężny umysł. Gdy jest pełna obaw wobec własnych genów Inhuman, jej życie odwraca się do góry nogami, gdy czerwonoskóry dziki dinozaur zostaje przeteleportowany do naszych czasów. Razem tworzą najbardziej niesamowity zespół Marvela. Miejsce 9. Doctor Strange. Stephen Strange, znany szerzej jako Doctor Strange, to postać znana w komiksowym uniwersum już od dawna, jednak szczególnym powodzeniem cieszy się od publikacji filmu o tym bohaterze. Niezależnie od tego, jak dobrze znacie historię doktora, będziecie mogli wgryźć się w tę serię bez wahania. Na początku dostajemy krótkie wyjaśnienie, kim jest główny bohater i dlaczego jest jaki jest. Chwilę później skaczemy od razu w głąb akcji, a Strange musi sobie poradzić z kolejnym nadnaturalnym przeciwnikiem. W komiksach pojawiają się m.in. zjadacze dusz, co samo w sobie jest dość ciekawym pomysłem. Miejsce 8. Spider-Woman. Pierwsze 5 numerów Spider-Woman opowiada o nowej roli, która przypadła Jessice, czyli bycie matką. Superbohaterka, będąc w ciąży, odsuwa się od walczenia ze złem właśnie ze względu na dziecko. Wraz z Benem Urikiem, reporterem Daily Bugle, szkoli nowego bohatera Rogera Gokinga, zwanego inaczej Jeżozwierzem, aby ten zajął się obroną miasta. Tuż przed podaną przez ziemskich lekarzy datą porodu Jessica z nudów udaje się do kosmicznego szpitala, który poleciła jej przyjaciółka Carol Danvers. Wszystko idzie jak po maśle, dopóki Skrulle nie przejmują kontroli nad jednostką. Miejsce 7. Karnak. Możesz nie wiedzieć, kim jest Karnak, ale na pewno się dowiesz, gdy Warren Ellis i Gerardo Zaffino z tobą skończą. Phil Coulson udaje się do Karnaka, by pomógł Shield. W sprawie związanej z Inhumans, a to, czego się dowie, na pewno cię przerazi. Karnak prowadzi swój własny kult i naciąga agencje rządowe na ogromne pieniądze. Słowa Karnaka najlepiej opisują klimat komiksu. Moim przekleństwem jest to, że widzę skazę we wszystkim. Systemy, filozofie, struktury, ludzie, wszystko. Nigdy nie zapominam, kim jestem. Jestem Karnak Inhuman. Miejsce 6. Mockingbird. Postać Barbary Morse po raz pierwszy pojawiła się w komiksach już w 1971 roku, jednak przydomek Mockingbird został jej nadany dopiero 9 lat później. Od tamtego czasu dr Morse grała mniejszą lub większą rolę, jednak najczęściej jej obecność była tylko tłem dla działań innych superbohaterów. Bardzo niedawno, bo 9 marca bieżącego roku Bobby oficjalnie dołączyła do grona superheroin, które mogą pochwalić się swoją własną solową komiksową serią. Smaku temu wszystkiemu dodaje fakt, że za scenariusz i stronę wizualną odpowiadają same kobiety, przynajmniej jak na razie, a wśród nich jest Polka Kasia Niemczyk. Mockingbird jest godnym rozpoczęciem kolejnej regularnej serii od Marvela. Po jego lekturze w głowie zostaje nam więcej pytań niż odpowiedzi, ale czy właśnie nie o to chodzi? Miejsce 5. Moon Knight. Moon Knight to jedna z czterech tożsamości eks-bohatera najemnika Marka Spectora, człowieka, który został wskrzeszony przez starożytne egipskie bóstwo księżyca Khonshu.
Od tego momentu stał się on jego awatarem, wymierzając sprawiedliwość na własną rękę, karząc niegodziwych i mszcząc się za zbrodnie dokonywane na niewinnych. Moon Knight nie należy do najdelikatniejszych, jego styl rozprawiania się z panoszącymi się po ulicach Nowego Jorku przestępcami jest dość brutalny. Moon Knight to niezwykle obiecujący początek serii. Rzuca zarówno bohatera, jak i czytelnika w dziwne, nieprzyjazne środowisko, które zdaje się nie być tym, na co wygląda. Już sam początek ogromnie intryguje, później się tylko to pogłębia, aż do zakończenia zeszytu, które urywa się w perfekcyjnym momencie, zachęcając do sięgnięcia po więcej, ale nie zostawiając niedosytu. Miejsce czwarte. TImely Comics Invincible Iron Man. W czerwcu tego roku wystartowała całkiem nowa, a właściwie to odświeżona inicjatywa Marvela o nazwie TImely Comics. TImely Comics jest poprzednią nazwą wydawnictwa, która używana była jeszcze zanim powstało całe wydawnictwo Marvel Comics. Akcja ma na celu sprzedaż reprintów rozpoczętych niedawno serii z uniwersum All New, All Different w niskich cenach. Invincible Iron Man to według mnie najlepiej prezentująca się seria z obecnie wydawanych przez Marvela komiksów. Seria liczy sobie aktualnie 12 numerów i trzyma naprawdę wysoki poziom, jeśli o fabułę chodzi, nie spadając przy tym poniżej ani na chwilę. Oprócz głównego bohatera Invincible Iron Man prezentuje czytelnikowi też kilka innych postaci, w tym doktora Dooma w swojej nowej ludzkiej wersji, Madame Masque czy doktora Strange'a. Miejsce trzecie. The Unbeatable Squirrel Girl. Ryan North i Erica Henderson dostarczają niesamowicie zabawny, optymistyczny i dziwaczny komiks, który powinien trafić do czytelników w każdym wieku i o dowolnych superbohaterskich preferencjach. Nie sposób bowiem Squirrel Girl w tym wydaniu nie uwielbiać, szczególnie gdy dyskutuje ze swoją wiewiórką albo zapomina się, że nie powinna jako Doren nosić na ulicy pół tony kartonów z rzeczami bez wysiłku. Cały zeszyt to niesamowicie lekka, inteligentna i pełna humoru lektura, a gdy dotrzecie do cliffhangera na koniec, wasza czaszka eksploduje. The Unbeatable Squirrel Girl to wasz nowy ulubiony komiks, po prostu jeszcze o tym nie wiecie. Miejsce drugie. The Mighty Thor. Kiedy Marvel ogłosił, że Thor będzie kobietą, wywołało to niemałe zamieszanie. Kurz już opadł, poznaliśmy też tożsamość tajemniczej bohaterki, która dołączyła właśnie do Avengers i doczekała się nowego otwarcia własnej serii. Stanowi ona dobry punkt startu dla wszystkich, którzy chcieliby lepiej poznać nową posiadaczkę tytułu Thora i sytuację Dziesięciu Królestw. Jeżeli po ostatnich filmowych produkcjach Marvela tęsknicie do dawno niewidzianego Asgardu i chcecie zacząć śledzić losy komiksowych Azów, nie mogliście na ten moment lepiej trafić. Polecam zarówno nowicjuszom, jak i wyjadaczom świata komiksów obojga płci. Miejsce pierwsze. Vision. Vision to postać, która w swej bogatej historii wielokrotnie miała wpływ na losy uniwersum Marvela, jednak nigdy jeszcze nie miała szansy wykazać się w swojej solowej serii. Zmiana ta nastąpiła wraz z All New, All Different Marvel, a historia, którą otrzymaliśmy, zaskoczyła wszystkich. Vision jest tutaj postacią, która nie potrafi zapanować nad tym, co dzieje się za jego plecami i nie zakłada, że jego historia może mieć wpływ również na jego najbliższych. Jego działania od początku są kwestionowane przez innych superbohaterów, którzy mimo łączących ich więzi boją się konsekwencji kolejnych czynów androida. Bez wątpienia Vision to najlepsza seria, jaką na ten moment ma do zaoferowania Marvel. Szkoda więc, że Tom King podpisał kontrakt na wyłączność z DC I po zakończeniu tej serii przyjdzie nam trochę poczekać, nim napisze on równie ciekawą historię o innej postaci Marvela. To wszystko dziś na temat 10 najlepszych tegorocznych komiksów Marvela. Jeżeli brakuje Wam jakiegoś tytułu, podzielcie się z nim w komentarzach, a ja tymczasem odsyłam Was do mojego projektu Wspieram to i znajdziecie link w opisie. Do zobaczenia.